Ostatnia próba Polek przed wyjazdem do Stanów Zjednoczonych. Mecz z Holenderkami w Olsztynie. 80 metrów przez płotki. Wygrywa Piątkowska przed Krzyżańską. Czas 10,9. Holenderka Bolling osiąga w dysku 45,98. Trzecie miejsce. Rykowska rzuciła najdalej 51,68. Rekordzistka Holandii Cwier przechodzi 1,70 m i wygrywa. Drugie miejsce Bieda, 1,64 m. Cwier próbuje poprawić własny rekord 1,72 m, ale bezskutecznie. Krzesińska w bojowym nastroju wynikiem 6,29 zajęła pierwsze miejsce, wyprzedzając o 1 cm Holenderkę Bieleveld. Bieg na 800 metrów prowadzi Kraan Holandia, tuż za nią Nowakowska i Żbikowska. Kraan ustanawia rekord Holandii 2 minuty 6 sekund. Nowakowska rekord Polski. Gratulacje od sławnej Blankers-Koen, trenera ekipy. Mecz wygrały Polki 71-46.